Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Rodzicielstwo bez lukru, w której to mówimy o jednej stronie rodzicielstwa i o drugiej stronie rodzicielstwa, czyli dwie strony monety, które tutaj łączę ze świadomym rodzicielstwem z psychologicznego punktu widzenia, oczywiście z mojego punktu widzenia, bo to nie jest punkt widzenia wszystkich, ale warto o tym właśnie wspomnieć, że to jest tylko i wyłącznie mój punkt widzenia. A dzisiaj powiem sobie o takim temacie jak zalety podgrzewacza do mleka i dlaczego warto go zakupić do swojego domu od urodzenia naszego dziecka. A więc, moi drodzy, dlaczego warto kupić podgrzewacz do mleka? Co to w ogóle jest podgrzewacz do mleka? Dlaczego w ogóle kupić podgrzewacz do mleka, skoro są różne, przeróżne metody? Właśnie, pierw wspomnimy sobie o tych metodach, które są adekwatne do tego, żeby podgrzać mleko. Na początku można podgrzać mleko tradycyjnie, czyli wlać wodę do szklanki, położyć butelkę do tej szklanki, mleko się ogrzeje. No to jest jednak sposób czasochłonny i gdy dziecko nam komunikuje, że bardzo jest głodny, to jednak jest spora strata czasu, a nasze dziecko niepotrzebnie czeka. Więc jeśli chcesz jako rodzic przyspieszyć ten cały proces, to warto z tego pomysłu w ogóle zrezygnować. Punkt numer drugi to taki, że podgrzewamy w mikrofali. Jednak z badań wynika, że światło niebieskie źle wpływa na mleko. Nie wiem, tylko przytaczam tę tezę, czy tak jest, czy faktycznie ma to wpływ, nie mam pojęcia, ale jest ten sposób, że podgrzewałem butelkę w mikrofali. Istnieje też ryzyko, że mikrofala za bardzo podgrzeje to mleko i będziemy musieli czekać znowu, żeby go ostudzić, a to znowu może prowadzić do straty czasu. Trzecia propozycja to taka, że podgrzewamy na palniku gazowym. Też jest to jakaś opcja, tylko woda na palniku gazowym długo się podgrzewa, ponieważ gaz wolniej podgrzewa wodę niż procesy elektryczne, czyli czajnik. Można by też zagotować mleko w czajniku, ale kto normalny wkłada butelkę z mlekiem do czajnika? Dlatego wymyślono podgrzewacze do mleka, to są takie mniejsze czajniki o mniejszej pojemności i gdzie Też jest to napędzane elektrycznie, ale przez to, że jest to mniejsza powierzchnia, to szybciej się to nagrzeje. Jest to mega fajne. Można za niewielką cenę sobie odkupić właściwie taki podgrzewacz albo kupić nowe. Nowe podgrzewacze kosztują od 100 w górę, zależy też jakiej firmy, więc warto te pieniądze naprawdę zainwestować na długie miesiące podgrzewania, tym bardziej, że w takich podgrzewaczach nie tylko podgrzewamy mleko małe, duże, bo tam można sobie sprawdzić rozmiar, ale też można podgrzewać kaszki, można podgrzewać obiady, które robimy na 3-4 dni albo na 2 dni, bierzemy do lodówki jakąś zupę, potem wyciągamy, podgrzewamy i mamy w 2-3 minuty podgrzane mleko czy tam jedzenie. Jest to świetny sposób, więc to jest mega, mega zaleta. Tym bardziej służy to w nocy, kiedy jesteśmy zaspani, nie za bardzo mamy czas, żeby odpalać palnik, włączać mikrofale, czy różne sposoby inne, a tym bardziej już kubek z wodą, no to żeby był w ogóle kubek z wodą gorący, no to też trzeba podgrzać go jakoś i to jest mega, mega czasochłonne, dlatego podgrzewacz do wody to jest jedna z tych rzeczy, z tych narzędzi, które byłem sceptyczny do tego, ale jak wypróbowałem, to jest to mega rzecz. Jest tam też funkcja utrzymania temperatury, jest tam funkcja podgrzewania na małe, na duże, więc jest to fajna rzecz. I też ważne, trzeba uważać na rodzaj butelki, bo szklana butelka może się szybciej podgrzewać, a plastikowa mniej, no ale wiemy przecież z praw fizyki tutaj nic nie jest psychologicznego, tutaj jest teoria sama w sobie. Także to by było na tyle. Taki krótki, doraźny odcinek mówiący o praktycznej rzeczy. To też, żeby nie było jasne, te odcinki są pomieszane różnymi tematykami, żeby wypróbować, który content będzie tak naprawdę Wam służył, o którym kontencie tak naprawdę warto będzie w tym kanale mówić. No i Wy decydujecie, które odcinki Wam bardziej przypadną do gustu. Po obserwacjach widzę, że te o wychowaniu bardziej, te o żywieniu troszkę mniej. Tym niemniej jednak zapraszam do subskrybowania, do lajkowania, bo to zwiększa zasięgi, a warto tu być, bo będzie się na tym kanale dużo, dużo, dużo działo. Dużo, naprawdę dużo. Od września nowa seria prawdopodobnie, a jak nie od września, to od października, także będzie się działo. To by było na tyle. Do zobaczenia. Cześć.